Jak będzie wyglądać idealny burger?
Przekonajmy się. Witamy w programie Mniej Więcej.
W programie, w którym skomponujemy idealnego burgera, Ignacy powie, jak my to zrobimy.
Otóż weźmiemy wszystkie elementy, które składają się na burgera, czyli bułkę, kotlet, ser, dodatki, warzywa, cokolwiek, sosy.
Tak.
Chyba jeszcze nam zostało. Będziemy mieli je wszystkie przygotowane z każdej dużej popularnej burgerowni, fast foodowni, które nasza produkcja nam załatwiła. E, tak będzie, więc będziemy mieli różne elementy i każdy z nas czy razem go robimy?
Dokładnie tak. Chyba razem go zro- zróbmy go razem, zróbmy go razem.
Razem.
I moim zdaniem, to znaczy nie wiem, jaką masz taktykę na to, czy masz już jakiś pomysł, ale wydaje mi się, że powinniśmy spróbować każdego elementu po kolei, żeby zdecydować, który z nich jest najlepszy, żebyśmy mogli stworzyć właśnie idealny burger.
No. Nie. To brzmi jak usprawiedliwianie naszego bycia grubasami.
Idealna bułka, ide... Spokojnie, Ignacy, tutaj niczego nie trzeba usprawiedliwiać. W tym programie nie ma fat shamingu, no chyba że schudniemy.
To wtedy będzie. <laughs> Idziemy.
<laughs> Dobra, zaczynamy.
Mamy przygotowane też zastępcze, jakby do każdego burgera mamy przygotowane zastępcze elementy, więc teraz popróbujemy sobie z każdej sekcji.
Ocenimy może też wizualnie, może tak ogólnie, obiektywnie ocenimy obie wizualnie.
Tak. Bo na koniec musimy zbudować całego burgera, więc to jest istotne.
Tak, tak, tak. Powiem tak, bardzo ładna bułka, to jest Mac, wydaje mi się, że to jest Uperek, to jest Max Burger, a to jest K F C.
To jest Macintosh. No.
K F C jest <laughs> rozjechane praktycznie, ale tak u nich wygląda ta bułka.
Dobra, no to poodkrajmy sobie kawałki małe.
Dobra, ja z mojej strony, ty ze swojej strony.
Aha. Hmm.
Słodka, słodka, całkiem przyjemna bułka.
Wiesz, co by było bardziej właściwym testem?
Brakuje mi trochę chrupkości do niej.
Powinniśmy z góry brać, tak szczerze mówiąc.
Czemu z góry?
Mamy tutaj różne wariacje na górze. Dół raczej będą takie same, no.
A rzeczywiście, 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 to od góry spróbuję.
Hmm. Dół generalnie trzyma, wiesz, o co chodzi.
O, jest inaczej, bo jest bardziej chrupkie, jest bardziej tego.
No, jest, jest rzeczywiście troszkę inaczej.
Dobra, dobra, rzeczywiście to jest lepszy test. Poczekaj, ja sobie przejdę do K F C.
Ojej.
Ojeju. Problem z K F C jest taki, że ta bułka jest bardzo czerstwa.
To jest K F C na pewno, Hubert, tak?
Oprócz tego, że jest miękka, na sto procent, na sto procent to jest K F C.
K F C. Mhm.
I że jest bardzo ona czerstwa, nie smakuje mi do końca.
No, to ja ci powiem, że Whopper lub Max chyba.
Dobra, Max.
W moim, moim mniemaniu to będzie Whopper lub Max.
Uuu, Max, fajna, smaczna bułka.
Mm.
W sensie, nie jest ona wypełniona powietrzem.
Wiesz co, ja w ogóle mam niestety wrażenie, że one są bardzo napowietrzone.
Mhm.
To jest w ogóle domena fa- fast foodowe bułki takie muszą być, no.
Ja wiem, że one są napowietrznione, ale... A czy generalnie bułka do burgera nie powinna być napowietrz-, napowietrzona trochę?
Mogłaby być, ale gdybyś na przykład to bardzo często te kanały kulinarne były tam Babisz, czy ten Joshua Weinstein, on się nazywa?
Mhm. Tak. O, to też moje odkrycie, też go lubię.
Tak, oni bardzo często, oni generalnie robią często brioszki po prostu i robią je sami, one są napompowane, ale brioszka ma troszkę inną strukturę, tak mi się wydaje niż ta.
Mhm. Ale brioszka również jest napompowana, ale również...
Chociaż to jest chyba w ogóle brioszka, taka bułka, nie?
No to jest taka bułka brioszkowata i wydaje mi się... Nie, to jest najbardziej brioszkowata bułka ze wszystkich.
Znaczy inaczej, mam po prostu wrażenie, że one są strasznie takie... Mhm. Szczerze uważam, że da się znaleźć w supermarketach troszkę smaczniejsze bułki, nawet uważam, że w supermarketach da się znaleźć.
Nie wiem, bo nigdy nie próbowałem tego rodzaju bułek.
Bo nigdy nie byłeś w supermarkecie.
Zawsze, za...
Tak, nigdy nie byłem dobry burger.
No, musiałem to powiedzieć, musiałem.
Tak, jaki dzisiaj dyskusji. Ale powiem tak, mi nigdy, ja nigdy ich nie kupowałem, bo zawsze dla mnie one były z kategorii takiej, że nie chcę...
Przepraszam, musiałem. Okej. A nie, ja nie mówię o tych bułkach hamburgerowych. Mówię, że lepsze pieczywo da się kupić w supermarkecie.
A, nie no. Oczywiście, świeże pieczywo. Ale tak, ze wszystkich bułek najbardziej mi smakowała ta bułka.
No.
Jest ona, naj, jest ona najbardziej wypełniona.
Whopper był niezły według mnie.
Na drugim miejscu dałbym Whoppera. Zatem mój osobiście głos idzie na Maxa, jeżeli chodzi o najsmaczniejszą bułkę. Z takiego powodu, że wydaje mi się, że ona strukturalnie też najmocniej ci trzyma burgera i też jeżeli ona, na niej byłby sos, to ten sos zostanie na bułce, ale nie wsiąknie tak mocno w nią. Wydaje mi się, że jeżeli bułka jest taka jak na przykład tutaj w K F C, że jest taka mięciutka i taka no wręcz zapadła, ona całkowicie wsiąknie sos i zaraz się cała kanapka nam rozmięknie.
Tego nie wiem. No inaczej. Też raczej jestem zdania, że najsmaczniejsza była z Maxa. Tak mi się wydaje, chociaż Whopper wcale nie był daleko.
I bardzo, bardzo, bardzo blisko.
Wcale nie był daleko Whopper.
Te dwie bułki są smaczne, okej, jest mak i nie smakuje mi niestety bułka z K F C.
To bierzemy w takim razie Łup, e, Maxa, bo idziemy dalej.
Tak. Słuchajcie, mamy przed sobą teraz cztery sosy. E, tutaj mamy sos do Whoppera, tutaj mamy, tak, sosy, sosy, majonez, ketchup.
Tak, czy sosy, bo to jest ma majonez, ketchup.
E, tutaj mamy sos do burgera Frisco z, Mas-, z Max Burgera, tutaj mamy sos do Grandera z K F C oraz sos do Big Maca, który zdziwiliśmy się, że jest aż taki jasny i podobno sos do Big Maca jest najlepszym sosem burgerowym, jaki jest.
Frisco. Właśnie zdziwiliśmy, że z Big Maca jest...
Dużo osób tak uważa. Zobaczmy, połączenie ketchup mayo. Czy...
O Jezu. Wiesz co jest straszne, że ketchup ma jak zje się samo, to jest... Mm?
Tak, ale jeżeli zjesz czymś, to nagle staje się smaczne.
Co nie?
Nie wiem jakim cudem, ale...
No ten jest bardzo dobry.
Uuu, to jest ketchup mayo, ale z takie podrasowane, bo, bo tutaj jeszcze jest ogóreczek i trochę cebulki, bardzo fajny.
No. O, łuperek. Oj, ten jest taki octowy ma posmak, zobacz go.
Ale to jest taki majonez kielecki. To jest taki majonez kielecki, no.
Dlatego ci powiedziałem, że ma octowy i powiedziałem to nie jako mm, super, tylko... Mm.
Ja powiedziałem to jako, o, fajnie.
Tak, przypominam, odwołujemy do odcinka o majonezach.
<laughs> No. <laughs> Wielkie mistrzostwo majonezu.
A tam chyba wygrał dobry majonez na koniec, czy nie?
Nie wiem, ja nie wiem, który wygrał. Mam nadzieję, że kielecki.
Wydaje mi się, że wygrał, chyba Winiary wygrał.
Mam nadzieję, że kielecki. Mm.
No dobry jest ten Big Macowy.
No jest dobry ten sos Big Macowy.
No inaczej, według mnie walka toczy się między dwoma zawodnikami, to znaczy Frisco Big Mac.
Frisco i Big Mac. U, jeszcze ten Big Mac później ma taki posmak, że czuję, że to jest the Big Mac, the Big Mac.
Nie, obawiam się, obawiam się, że nie będziemy chyba tutaj za długo walczyli.
Czekaj.
Frisco jest dobry, ale...
Jeszcze raz spróbujmy więcej Frisco. Weźmy sobie trochę więcej.
O. No jest niezły, okej.
Jest dobry, ale Big Mac to jest sos przez duże S, moi drodzy.
No.
To jest sos przez duże S. I tak, nałóżmy sobie go śmiało.
O, sobie go nałożymy nawet chyba od razu. Cyk. Zrzucamy.
Proponuję poło- połowę na dół, połowę na górę.
O, bardzo mądrze. Mandzio to jednak jest ekspert w kulinariach.
Tak, tak, tak. Zatem my sobie posmarujemy i słuchajcie, lecimy do kolejnej rundy. Sos wybrany. Teraz przyszła pora na... Nie wiem, zaraz się dowiemy. Słuchajcie, mamy tutaj mięska. Zdecydowaliśmy, że oprócz kurczaka niestety wszystko wygląda raczej smutno, niezachęcająco do zjedzenia.
Tak, dlaczego też kurczak? Bo ktoś może oczywiście zwrócić uwagę, dlaczego kurczak.
Tak.
Wzięliśmy te topowe burgery z czterech brandów, no i Grander ma kurczaka, dlatego stwierdziliśmy po dyskusjach, to też była dyskusja.
Mieliśmy też wersję halloumi, ale to jest troszeczkę nie fair porównywać wersję mięsną do wersji serowej tak naprawdę, ponieważ tutaj leży tylko u indywidualnych już preferencji, czy wolimy mięso, czy wolimy nie mięso.
Tak. Więc wzięliśmy kurczaka, po prostu.
Tak, zacznijmy od Whoppera.
Oho.
Mówię, strasznie smutne są te burgery nagle, jak się tak patrzy z boku na nie.
Ale czuć w nim wołowinę, czuć w nim jakieś przyprawy, w sensie...
Mm.
Jest trochę już zimnawe, ale to jest całkiem smaczne. Całkiem smaczne mięsko.
Wiesz, że to super, no wiesz, że to jest ten Whopper, no.
Uuu.
Ale fajne mięsko.
Mmm. Mmm, miam. Naprawdę, to jest bardzo dobre.
Bardzo fajne mięsko. Bardzo dobre. No, dobry strips, nie?
Mhm.
<laughs> No. Ojej, oj. Mm-hmm.
Dobra.
Dobra, rzucę. Kontrowersja, te dwa.
Miejsce, miejsce pierwsze, miejsce drugie, miejsce trzecie, miejsce czwarte.
Zabij mnie! No.
I tutaj jest tylko, wolicie kurczaka, czy wolicie mięsko.
Super, w ogóle ten kurczak mega.
I jestem, powiem tak, szczerze mówię, że wydaje mi się, że jakby, jeżeli tutaj jest takie fajne, dobre wołowe mięso w tym Maxie, to jeżeli byłby kurczak, to myślę, że miałby bardzo bliskie podejście do K F C.
Właśnie to, dobra, to ja się nie zgodzę. Uważam, że jak byłem w Maxie kilka razy, to mi tam, uważam, że jak masz u nich nuggetsy, to lepiej wziąć wege nuggetsy.
Mhm.
Mi ich kurczak nie smakował.
Okej, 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 okej. Ja też lubię bardzo wege opcje w Maxie, co nie, ale widzę, że razem się zgadzamy, że Max tutaj idzie na naszego idealnego burgera, a taki bardziej idealny burger dla prawdziwego grubasa składa się z...
Mm.
O!
O, ej, dawaj, lecimy, lecimy, lecimy.
O, chyba zostawiamy tak. Zostawiamy tak. Lecimy dalej, lecimy dalej. <laughs> Powiem tak, będę bardzo stronniczy tutaj i wydaje mi się, że akurat rundę warzywną to nie do końca musimy co próbować tutaj każdego elementu, co możemy sobie złożyć bezpośrednio, no bo wiemy, jak to wszystko smakuje i raczej warzywo jak warzywo, nie będzie się mocno różnić, ale ja od zawsze jestem ogromnym fanem Whoppera za to. To jest w jednym Whopperze. Taka ilość warzyw.
Znaczy to jest to, czego wymaga burger, nic więcej.
Tak, tak, tak. To znaczy oczywiście są ludzie, którzy są fanami na przykład kebabów z samym mięsem, siedzi obok mnie, e, i są ludzie, którzy są fanem burgerów bez żadnych warzyw.
Nic więcej.
Jak dla mnie warzywa są ważne, żeby była świeżość, żeby była chrupkość i żeby było jakieś odświeżenie smaku.
W burgerze tak, jest ważne, w kebabie nie.
I tak, powiedzmy, powiedz.
Dziękuję, że się ze mną zgodziliśmy. <laughs> Razem. Dobrze, super. Inaczej, kolejna rzecz.
Mhm.
Taka cebulka. Yy.
No, taka cebulka super.
Mm, super.
Ja również,
Yy, Boże, pomidorki koktajlowe, w sensie serio.
no, w sensie, pomidorek, pomidor koktajlowy to jest definicja nie umieszczaj tego na kanapce.
Mm. To, to jest dobre do skubania.
<laughs> W moim zdaniem.
Tak.
O, o tak, o tak, o.
No. I kolejna rzecz, ja na przykład nie jestem w ogóle fanem rukoli w burgerach. W sensie, dużo burgerowni to robi, często takich właśnie mniejszych, jakichś takich, wiesz, fast food trucków.
To zależy, czy lubisz rukolę. Rukola ma taki śmieszny pie...
Nie, nie.
Czekaj, spróbuj sobie rukolę.
Dobra, stary, to jest, człowieku, złota czwórka.
Nie, nie, ale e, zgadzam się z tobą.
Złota czwórka.
Sałata lodowa należy do burgera, ponieważ ma chrupkość, której nie posiada żadna inna sałata. A w burgerze, który zazwyczaj jest miękki po prostu, brakuje tobie elementu chrupania, brakuje ci innej tekstury. I chrupanie jest bardzo ważne.
Cebula jest w każdym burgerze.
No tak, ale tutaj, patrz, jest cebula chrupiąca, ale na przykład czerwona cebula pokrojona tak cienko, leciutko, ale nic nie chrupnie tak mocno jak sałata lodowa, taki chrup porządek.
Też by ci chrupnęła. Dobra, inaczej, tu jesteśmy zgodni, bierzemy Whopera.
Przecież się zgadzamy, po co, po co my się sprzeczamy, co nie, skoro się zgadzamy, ale Chciałbym ogórki te, bo są, są fajnie słone.
Dobra, no po co my się kłócimy do cholery? Dobra, kładziemy. Nie, no weźmy te. Jak bierzemy jedno, to bierzemy jedno.
No dobra, dobra, ale sos.
No to spróbujcie i ocencie, które lepsze. No przecież,
No spróbuj, porównajmy ogórki. Tylko ogórki.
Tak ładnie na pół.
jak macie się pokłócić, no to spróbujcie, nie? <laughs>
Muszę...
Bo tam jest pewnie konserwowy, a tutaj jest pewnie słony.
Jak słone, to ja nie lubię.
Nie lubisz? A, no tak, zapomniałem.
Nie, to jest lepszy dużo. Nie, to jest ten słon. Aha, bo inaczej definiuję. Dobra, nieważne. Może jeszcze ten. Mhm.
Rzeczywiście lepszy, co nie?
Oczywiście, że ten. Bierzemy sobie ten.
Bardziej burgerowy, bardziej burgerowy jest taki.
Cyk.
A dajmy tego też, no. Niechaj nie będzie taki samotny ten.
Wrzućmy, niech będzie cyk, pyk. Bardzo proszę.
Właśnie, kolejność, uło- kolejność ułożenia również jest ważna, wiesz?
Ja tak układam.
Okej, ja nie będę ci przedstawiał, bo jak dla mnie nie ma to aż takiego dużego znaczenia.
A co byś zmienił?
Sałata pierwsza, zgadzam się z tobą.
No, proszę. Cebula.
Eee, generalnie to jeszcze bym na mięso dał ser w pierwszej kolejności, na mięso ser, żeby się rozpuściło.
A, ta prawda. To, to, to zmienimy najwyżej jeszcze.
To damy sobie o tutaj ser, ok?
Położymy sobie tu ser i tyle.
E, ale dałbym tak, sałata, pomidor, na to ogór, na to cebula i na to ogórek, z takiego powodu, że jeżeli o tak złapiesz kanapkę, możliwe, że coś ci wypadnie, bo po prostu nie jest dobrze pokładane.
Aha. I tak ci może wypaść. O, jak ugryziesz, to ci się może wypaść.
Tak, ale byłoby troszeczkę bardziej stabilniejsze, nieważne.
Ser? Ostatnia runda ser?
Teraz lecimy ser, ale jeszcze raz wielkie brawa dla Burger Kinga, że kurde dajecie porządnie te warzywa.
Ser.
Max, poprawcie o to i naprawdę nie macie podjazdu.
No.
Nie macie podjazdu.
Lecimy. Okej, dobra. Wiesz co? Wiem, że dużo ludzi strasznie lubi te Hochlandy, te właśnie w taki sposób podawane. Ja nigdy nie lubiłem takich serów. Ja wolę te polskie, takie nasze krojone, wiesz.
Ja uwa... Okej, ale uważam, że jedno, co Amerykanie robią fenomenalnie, co wynika z tego, że nie wiem, burger na przykład taki klasyczny pochodzi od nich, jest dobór sera do burgera. Moim zdaniem taki ser idealnie pasuje, bo się świetnie rozpuszcza, świetnie się klei, ma taki typowy serowy posmak. Próbujemy sera na zimno, co troszeczkę jest tutaj mało wiarygodne do tego, jak on smakuje rozpuszczony, ale wybierzemy najlepszy ser na zimno tutaj.
Mhm. No, bo rzeczywiście ser rozpuszczony, ser na zimno smakuje zupełnie inaczej.
Tak, to jest taki typowy, to jest najbardziej typowy Hochland na świecie.
Mhm.
Zobaczmy Maxa.
Ma coś tam pod spodem, ale nie wiem, czy aż tyle.
Max ma dużo głębszy smak. Ma, w sensie ma, ma trochę bardziej taki serowy posmak, ale coś takiego innego w nim.
Mm.
Coś innego, ale takie, nie wiem, czy ja to lubię, nie wiem, czy tego nie lubię.
K F C ma coś fajnego. K F C ma coś fajnego, kwaśnowego.
K F C ma bardzo mięciutki ser, bardzo fajnie by się rozpuścił.
Hmm. Chyba makowy.
Ten jest mega mocno słony.
No. Chyba makowy mi najbardziej smakuje.
I makowy na sam koniec, też twardszy ser.
Mhm.
Czyli mamy dwa twarde sery i dwa miękkie sery.
Tak. No ja chyba jednak jestem fanem maka.
A chyba ja też jestem fanem maka. Jest, szczerze tak, to jest największy...
Najsmaczniejszy z nich. Inaczej, mówimy na zimno, na zimno.
Na zimno. To jest największy kawałek sera, co jest plusem. Dla mnie jest plusem. Również ilość w tym przypadku jest plusem, że będzie tego sera najwięcej. Te dwa smakują jak takie... Nie, nie wiem, czy to nie jest ten sam ser nawet, szczerze mówiąc.
Nie, możliwe.
Ale wygląda bardzo podobnie. Nie, to są dwa inne sery, bo mają inne rozmiary, ale one są praktycznie identyczne smaku.
Na pewno.
Ten jest chyba odrobinę bardziej słony.
O ten Maxa był ciekawym wyborem, bo miał taki dziwny posmaczek jakiś, ale absolutnie tutaj nie wybiegł jakoś naprzód. I moim zdaniem najlepszy ze wszystkich jest rzeczywiście makowy. Zatem jeżeli złożymy naszego idealnego burgera i wysuniemy wszystkie nasze deski tutaj serowe w bok, nasz... Chłopie, no kurde, klasa! Ale zrobiliśmy ładnego burgera.
Przepiękny. Słuchajcie, czyli teraz tak, weźmy sobie nożyk.
Poczekaj, poczekaj. Nie, nie, nie. Najpierw zrobimy zdjęcie na miniaturę, żebyście mieli i ocenzurujemy. Nie będziecie tego widzieć na miniaturę, wy już widzicie, jak wygląda, ale ci, co dopiero klikną, nie będziemy mieli, a później się w niego wgryziemy. Nie może, trzeba się w niego wgryźć po prostu.
To teraz...
Ja?
O, jesteśmy już po cięciu, cudownie.
O, o, cześć, siema.
Witamy.
I teraz przyszedł moment, na który wszyscy czekaliśmy. Rozkroimy burgera na pół i go spróbujemy.
Tylko jeszcze...
Bułka się kroi solidnie, warzywa również i mięsko też. Tak poznacie idealnego burgera, że przy krojeniu się nie rozpada. I teraz Łukasz, o, o panie, jakby to było ciepłe, jakby to było ciepłe.
Bum. I jeszcze ciepłe. I ten serek, który by się rozlał.
Mhm, ale możemy sobie to wyobrazić, Ignacy, pyk!
Ojeju. Bum.
Mm.
To jest wszystko.
Mm.
Moi drodzy,
Mm.
jeśli wy chcecie mieć taki pyszny smak w waszym życiu, oglądajcie nas każdy wtorek oraz sobotę o godzinie osiemnastej.
Ale świetny.
Subskrybujcie kanał, tyśnijcie czerwony.
Tyś, tyś, taś, taś.
To jest też... Nie wiem, jaka jest kolejność, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to jesteście pajace.
W kolejnym odcinku będziecie wiedzieli. Ignacy obraża widzów, Ignacy ostro o widzach mniej więcej. Zobacz tutaj w odcinku.
Trzymajcie się ciepło, cześć.
Siema, hej.